Dobra, spierdalam.
Dobra, spierdalaj. <laughs> Szalendi, spierdalaj.
Ej, dobra, może być problemy.
Jestem na...
Ej, bo ja nie dolecę.
To jest kmieciak debilu.
Ja doleciałem, więc ja mam luz.
No to spituj go i powiedz, żeby dawał nam UB zamiast grać na tym jebanym serwerze.
Pomóżcie, pomóżcie mi, pomóżcie, ja będę się z nim ganiał.
To jedź na ten, na kwadraciak gdzieś skocz i do mnie wsiądź. Dobra, teraz mnie kmieciak goni.
Pomóżcie mi.
Ale dymy.
Mega! Oni do mnie strzelają z drive-by'a WTW.
A bo mnie kruk gonił. Mnie kruk goni.
To niech was goni, ja idę teraz dealować ziomek.
A nie, dobra, idę dealować dalej, bo mi odpuścili.
No ja uciekłem im już.
Co to za ziomek?
Odjebmy go, albo nie. Przejedź go.
Nie, nie, bo to jest mechanik.
Jednak mnie nie odpuścił.
Ja im już uciekłem, co nie?
Ja to powiedzi.
Jedź tutaj, żebyśmy się wybili.
Teku, kocham to auto, zostaw mi je.
Na góry.
Dobra, no sprzedam ci je później.
No i G,
Dawaj.
Nie, nie, nie.
ty się tak fajnie uciekł.
Też dealer jakby coś, a nie, za daleko.
Nie, gonią mnie dalej, potrzebuję pomocy.
Kurwa, uciekł, nie, nie, to nie ja, to ja, to
Dobra, już, już, już,
Nie
nie, to
wystarczy.
wiem, ten...
uciekł, to uciekł.
Ta La Ferrarka Pityków jest za mocna.
Tu? Dawaj.
Jak?
Powiedz mu, żeby nam UB dał ten kmieciak śmieci jebany.
Głośnik.
Jedźcie w stronę głównego, jedźcie w stronę głównego, bo mnie gonią dalej.
Leży dealer. Do was zostawiam, bo my dealujemy teraz. I na nas się sfokusują pewnie.
Nie no. No nie no, gonią mnie do końca. Oni gonią do końca.
Mnie też. Ogólnie.
Ja z tobą, stój.
Dobra, walone, walę skok, walę skok po górach.
Gdzie mój ziomek go biegnie?
No nie wiem, ja nie mam szans z tą jego La Ferrarą przecież.
Dobra, śmieciu.
A co, nie chciał?
Nie.
Może mój był, a nie, mój jest tam, gruby.
Dalej. Nie, nie, nie. Każdy ma swojego.
Kurwa, wszyscy są w górach ze mną?
Ta, ja też jestem w górach.
Ja też, zobacz.
Ja to mam wywalone.
No, Esz.
Ej, bo bomby były.
Ja po torach uciekam. Ja po torach uciekam. Teraz.
Ja im uciekłem chyba, wiesz?
Od razu X, od razu X jak coś.
Znowu nie chciał. Dobra, Zawika, chodź.
Bo to już było za długie, Kmieciak mnie tyle gonił.
Jadą.
Jadą.
Mnie właśnie, wiesz, ja też uciekłem, ja też
No my, bo my im zwialiśmy, co nie?
Ej, przypał jest, bo my im nie uciekniemy.
uciekłem.
Czemu?
Ja jestem garaż kasyno.
Bo moje Bugatti ledwo co jedzie.
Też jadę na kasyno.
Ja jestem garaż kasyno już.
Oni są dalej na tej górce. A nie, goni mnie! Plecy mam!
Jadę na kasyno.
Nie jedź do miasta, nie jedź do miasta.
Nie jedźcie na kasyno, bo ja tutaj jestem. Ja robię taktyczną podmiankę auta.
Gdzieś spierdol, no wyjeb się gdzieś.
Dobra, zmieniłem auto, już mnie nie
Odpuścili, odpuścili.
Gonią mnie dalej! Mnie dalej gonią, pomocy kanał burzowy.
Stój, Szalendi.
A nie, to kto to jest 697?
To nie ja.
Dobra, dobra, dawaj, tu, stój, stój, tu sprzedajemy.
Skąd Kmieciak cały czas wie, gdzie ja jestem?
Bo no i pewnie lata.
Bo używa cały czas on na nika fleta. Jak to napisz, powiedz mu, żeby dał mi UB.
Mega, nie no, stary.
Aj, Szalendi, no prawie.
Limit, limit, nie. Ja pierdolę, milimetr.
On mnie dalej goni, nie wiem jak.
Weź go spituj i powiedz, że jak nie da UB, to ma bana.
<coughs> Prawie limitka.
Ale się najba jeszcze
Ej, ty, a Lucky ma teraz najwyższą rangę? Zaraz pod Lexusem?
Dawaj szybko raz.
Mhm.
No to stary, patrz to.
Od razu X wciskaj, żebyś nie telefonu nie trzymał.
O.
No nie da się, nie da się.
Ja dam, no przecież ja tak zrobiłem teraz.
Ej, gdzie wy jesteście?
Ja spamuję teraz.
No, ja jestem.
Klient zrezygnował.
A, dostałem pracę!
Mój ten, mój ten, mój ten, ja mam.
Dostałem chyba kika. Zostaję zbanowany na tym serwerze.
Aha, on jest pod